Cześć wszystkim, Bartek Piasecki z tej strony, kolejny odcinek naszego cyklu. Dzisiaj będziemy rozpoczynali przygodę z Facebookiem, a zaczniemy od tego, że sobie stworzymy tam konto prywatne, osobiste, przy pomocy którego będziemy później rozwijali nasz biznes, tworzyli kolejne strony czy reklamy. Pojawia nam się strona startowa, my jeszcze nie mamy stworzonego naszego konta, więc klikamy na zielony przycisk utwórz nowe konto i bardzo krótki formularz kontaktowy, w którym sobie podajemy te najbardziej podstawowe dane, imię, nazwisko. W tym przypadku może być to numer telefonu lub e-mail. Ja sobie wpiszę adres e-mail, który utworzyłem w jednym ze wcześniejszych odcinków, piaseckiszkolenie@gmail.com. Po raz kolejny musimy podać ten adres mailowy. Możemy to zrobić w formie kopiuj wklej, tak aby tutaj jakby tego czasu zbytnio nie tracić na przepisywanie. Tworzymy sobie hasło do logowania się na Facebooku. Istotny element, bo to będziemy podawali bardzo często w przypadku bardzo różnych potwierdzeń, czy to utworzenia konta, zalogowania, czy to też później w panelach reklamowych, czy weryfikacji tego, czy faktycznie chcemy daną czynność uczynić. Data urodzenia, płeć, również kwestie związane z późniejszą weryfikacją, czy ja jestem Bartoszem Piaseckim, który utworzył to konto, lub też czy ja jako Bartosz Piasecki w wieku 31 lat powinienem widzieć reklamy związane z określonymi podmiotami, więc tutaj Facebook już na tym etapie w pewnym stopniu targetuje osoby i będziemy mogli później z tego korzystać w panelu reklamowym. Klikamy sobie zarejestruj. Po raz kolejny Firefox chce zachowywać nasze hasło. Kręci, mieli, ładuje tworzenie naszego konta, więc pewnie dokładnie tak myślałem. Przechodzimy do etapu weryfikacji, czyli na naszego maila został wysłany kod, który potwierdzi, że faktycznie my jesteśmy właścicielem tego adresu mailowego. Przechodzimy sobie na Gmaila. Tu przy okazji sobie dokładnie zobaczymy, w jaki sposób możemy się logować do tego konta, które zostało utworzone w poprzednim odcinku czy w poprzednich odcinkach. bartoszpiasecki@gmail.com. Jeżeli nie pamiętamy tego adresu, możemy sobie skorzystać z procedury weryfikacyjnej. Właśnie po to podawaliśmy te poprzednie, czy powiązane numery telefonu, czy adresy mailowe. piaseckiszkolenie@gmail.com. Wpisujemy hasło, które sobie wcześniej ustawiliśmy do tego adresu mailowego. Wyskakuje mi tutaj informacja, że mogę sobie zaktualizować numer telefonu czy pomocniczy adres mailowy. Ja sobie to po prostu potwierdzę, że jakby wszystko się tutaj zgadza. Jeżeli chcemy to po prostu zmienić, to mamy również taką możliwość. Jak widzicie, mamy mail od Facebooka z sześciocyfrowym kodem, pięciocyfrowym kodem. Kopiujemy go, wklejamy do naszego formularza i w ten sposób mamy informację, Twoje konto zostało potwierdzone przy użyciu adresu e-mail. W ten sposób jakby Facebook na przyszłość będzie wykorzystywał również ten mail do do potwierdzeń czy do wysyłania nam pewnych komunikatów. I tym samym widzimy sobie tutaj nasz ekran startowy. Widzimy, w jaki sposób po prostu możemy sobie to dalej wszystko uzupełniać o zdjęcia profilowe, poszukiwanie naszych znajomych, czy też pewnego rodzaju ustawienia prywatności, ale to wszystko w kolejnych odcinkach, więc ja Wam na dzisiaj dziękuję. Znowu po raz kolejny możemy się wylogowywać z naszego nowo utworzonego konta Bartosz Piasecki. Trzymajcie się, cześć.